Psa, kurwa, te kwiuta, jaki był. No, a Kasjusz tak pierdoli o tych zasadach, o tym, a też przecież, kurwa, gadał na Boxdela.
Mimo tych kopnięć, mimo K1, Kasjusz będzie faworytem walki.
Chcesz to wiedzieć, widzisz, ugryzłem się w język, żeby, kurwa, nie dociskać cię, ale jak chcesz, to cię mogę, kurwa, docisnąć, wycisnąć cię jak szmatę, kurwa, zresztą jutro to i tak zrobię.
Chujowy błąd. Rozumiem, tak. Nie, ale ja to... Dobrze, słuchaj, ja popełniłem błędy, kurwa, to były rzeczy z 10 lat temu.
Ale czemu ty dalej popełniasz? Pierdolisz, nagrywasz filmik, odbudowa, a taka...
Tak, kurwa!
Nie wiem, ja ogólnie uważam, że gdyby na miejscu Kasjusza była osoba, która... Dobra, bo z całym szacunkiem, kurwa, bądźmy szczerzy po prostu. Zachowajmy odrobinę szczerości. Zaleta Kasjusza mówi co myśli. Wada Kasjusza wolno myśli i trochę się fafluni. Jest tak elokwentny, że zna trzy wyzwiska na krzyż i potrafi krzyknąć. I moim zdaniem to mu właśnie nie dodaje, a zabiera w dyskusji. Bo gdyby na miejscu Kasjusza stanęła osoba, która potrafi w normalny sposób złożyć zdanie, użyłaby taka osoba dobrych argumentów, to myślę, że ta debata byłaby po pierwsze mocniejsza, a po drugie byłaby ciekawsza, bo nawet jeżeli Kasjusz ma jakiś dobry argument, bo czasami ma te argumenty dobre, to w momencie, w którym on krzyczy i wyzywa wszystkich wokół, to wychodzi na idiotę w oczach wielu ludzi. Trzeba by było, żeby była to osoba, która nie boi się powiedzieć to, czego myśli, nie boi się podpaść osobie takiej jak na przykład Boxdel, czyli osobie wpływowej, nie boi się podpaść takiej osobie jak Wardęga, bo nie oszukujmy się, prawda jest taka, że w świecie influencerskim wszyscy ważą słowa z tego tytułu, że boją się potencjalnych konsekwencji wynikających z tego, żeby zaczepiać osoby, które albo są wpływowe, mogą powiedzieć i potem napsuć ci krwi w internecie, bo na ciebie materiał wydadzą, albo boją się osób, które mają jakiś rodzaj władzy, czyli w tym przypadku na przykład udziały w Fame MMA, bo każdemu na rękę jest walczyć w federacjach freakowych. Więc gdyby znalazła się osoba, która potrafi w merytoryczny sposób użyć argumentacji, faktycznie wejść w taką debatę, to ta debata byłaby sensowniejsza, uważam.
Zacznijmy od fejmu. Słuchaj, 10 lat temu odjebałem głupotę, kurwa, jest mi za to wstyd. Nie powiem, odjebałem coś, co, kurwa, jest naganne. I nie wiem, czy, kurwa, wrócę do tego momentu, gdzie byłem, stary, nie mam pojęcia. Ale nie było czegoś takiego, że po 4 dniach od razu wiedziałem, że wrócę do Fame. Chłopie, mnie miało już nie być, kurwa.
A to czemu Wardęga tak mówi? Twój przyjaciel.
Że po 4 dniach miałem być w Fejmie?
No kurwa, na podcaście tam mówił, że ty już po 4 dniach wiedziałeś, że wrócisz.
Nie, po 4 dniach miałem świadomość, że jest, kurwa, lepiej, ale to nie było coś takiego, że chłopaki powiedzieli, wracasz do Fame.
A to czemu, kurwa, wtedy nie zaprzeczyłeś, jak Wardęga to mówił?
To jest trafny argument. Było coś takiego, że faktycznie Boxdel zasugerował, właściwie wprost powiedział, a nie zasugerował na podcaście, że ludziom mydlił trochę oczy, mówił, że musi sprzedawać udziały w Fejmie, mimo że już wiedział, że wcale nie musi. To akurat trafił w tym. To prawda, było tak.
Na wspólnym waszym
Było.
Ale ja tam rozszerzałem tą wypowiedź przecież.
podcaście. Chuja rozszerzyłeś. On powiedział, a ty mu przytaknąłeś.
Rozszerzyłem. I u reportera, i u Wardęgi.
Jesteś dlatego psem, kurwa, Wardęgi.
A czemu ty mówisz na
No kurwa,
Kurwa, w śmieciu jebany, jak ci nie pasuje, że wyłączam kurwa spację, robię, to wypierdalaj oficjalną transmisję oglądać. Kurwa, przygłupia, nie spamujesz.
Nie, ale ty jesteś psem Prime'u.
Bo tu do mnie teraz próbujesz wyjaśniać to, on mówi ci kurwa na żywo, tak jak teraz, że kurwa po 4 dniach wiedziałeś i ty no tak, no tak.
Ty...
Boxdel mi teraz wszystko mówi, nawet co chłopacy z zarządu kurwa dzwonią.
Nie wiedziałem, Kasjo. Czemu ty tak krzyczysz, kurwa?
Normalnie z zarządu powinni cię wyjebać, bo jak ty kurwa temu psowi odbierasz i żeby teraz w jego łaski wejść, to wszystko mówisz, co ci Krzysztof mówi, co Rafał, co Gola.
Wyluzuj trochę, ale wyluzuj, kurwa. Ale ty chcesz mnie zmusić do tego, żeby odejść, kurwa, z Gołców i od Wardęgi, czy o co ci chodzi?
Ja ci nie chcę zmusić
Ty mi
Ja uważam, że Boxdel na ostatnim podcaście u Wardęgi, w sensie na Gołcie, wysrał się na federację, powiedział rzeczy, które były zakulisowe, ale w taki sposób, żeby zadziałać na niekorzyść federacji, a jednocześnie samemu podkreślał, jak to Wojtek Gola źle się zachował, bo mimo że prywatnie go wspierał, to w przestrzeni internetowej zachował neutralność. A Boxdel, któremu Fame pomógł wrócić do sterów, też zamiast im podziękować, to się na nich wysrał i się na nich wysprzęglił na programie. No uważam, że mimo wszystko to jest duży przejaw hipokryzji. To ty masz pretensje do Wojtka, a to Fame do ciebie też powinien mieć pretensje.
psa kurwa te kwiuta, jaki był, no a Kasjusz tak pierdoli o tych zasadach, o tym, a też przecież kurwa gadał na Boxdela, a tu mówi, przepraszam cię Boxdelku. To była jedna z taktyk, bo w trakcie walki sobie przemyślałem, mówię, kurwa, i w drugiej rundzie, jak wiecie, leżał już na deskach i mówię, tak szybko przekmina, mówię, ty, odkupił ten pas od pałki, ma pas króla, jak go znokautuję, to na pewno mi go nie odda, a jak go kurwa oszczędzę, pogłaskam po główce, podpuszczę go, to mi na 100% odda, bo jest prosty kurwa.
Kasjo, to właśnie, nawiązując...
No i tak, to jedyna taktyka, a oni wszędzie taktyki kurwa, strategie.
Kasjo,
<laughs> Dobra, powiem szczerze, bo to nie ma co pierdolić. To też jest taki moment, kiedy trzeba wiedzieć, czy z pola bitwy schodzi się z tarczą, czy na tarczy. No ja niestety muszę zejść na tarczy. Składał mnie.
myślisz, że teraz Boxdela jesteś
Czym ja mu tak podpadłem? Chyba właśnie tym, że powiedziałem, że w sumie sam go przeprosił kiedyś po walce. <laughs> A tak szczerze to nie wiem. Jak ja bym miał ogólnie tak się cofnąć w czasie i powiedzieć, dlaczego Kasjusz mnie nienawidzi, bo mnie nienawidzi, to ja bym... Bo ja wiecie, to nie chodzi o to, czy mnie to interesuje, czy nie, to mnie to przyjmuje, czy nie, ale jestem ciekawski z natury, ja lubię sobie znajdować powody różnych rzeczy, dlaczego stało się tak, jak się stało. I ja tak sobie myślałem, kurwa, była kiedyś taka sytuacja, że ja z Sergiuszem grałem w Lola i rozmawialiśmy o walce Kasjusz versus Norman Park w boksie. I wtedy Nitro krzyczał, że ten Kasjusz to kurwa chuja potrafi, Norman go zabije w pierwszej rundzie i tak dalej. A najlepsze jest to, że ja wtedy stałem w opozycji i mówiłem, że moim zdaniem ta walka jest 50-50 I że Kasjusz ma szansę to wygrać. Coś w tym stylu mówiłem. Nie wiem, czy 50-50, ale mówiłem, że moim zdaniem będzie bardzo wyrównana. I po tym szocie on zaczął mnie nienawidzić. Więc ja nie wiem, czy on źle zrozumiał moje słowa, czy były jeszcze jakieś inne wypowiedzi, którymi mu podpadłem, czy aż tak bardzo nienawidzi Sergiusza, że jak się z nim koleguje, to mnie też nienawidzi. Ale szczerze, nie przeszkadza mi to. Ja Kasjusza nie uważam za osobę wybitnie inteligentną, ale jednocześnie uważam, że rzeczy, które mówi, nie gryząc się w język, mają swój plus i mimo wszystko, mimo że sympatią go nie darzę, to z niektórymi wypowiedziami i tak się muszę zgodzić, no.
To chyba był listopad, jakoś tak mi się wydaje, co?
No bo dzisiaj to wiadomo, czemu wagi nie zrobił wczoraj tłusty czwartek. I ten... I kurwa...
Zjadłeś wczoraj pączkę, czy nie? Przyznaj się.
Nie zjadłem, ale śmieszne.
Z ręką...
Wjebał.
Nie
Ja mam dziwne takie przeświadczenie, że mimo wszystko Kasjusz czuje jakiś rodzaj sympatii do Boxdela. Mam dziwne wrażenie, że Kasjusz bardzo nie lubi Wardęgi, ale jednak do Boxdela, na Boxdela jest cięty, jest na niego wkurwiony, ale jakąś dozę sympatii ciągle do niego czuję, mam wrażenie.
wyjebałem ani tak.
Przyrzekaj.
Stał na recepcji i
Dawaj, dawaj
No nie.
wpierdalał pączka.
wariograf. Zaraz zrobimy <laughs> badanie
Ja mówię,
Nie no, ja nie gola, ja nie gola.
wariografem. <laughs> Ale słuchaj, Kasjo,
a na gole macie disa, zobaczcie na YouTubie, najlepiej teraz, nie?
piję do tego, słuchaj, bo Boxdel w wywiadzie z szalonym reporterem powiedział, że przekrzykiwanie się z tobą dla niego jest trudniejsze niż walka, bo walka to będzie zabawa.
Tylko ja zobacz, ja mam 101 twarzy, zobacz jak ja z Wardęgą. Ja się dostosowałem do ciszy. To on się przekrzykiwał z Maćkiem. Wiesz, se kurwa coś pierdolili, pomagali, chcieli se pomóc, a wyszli na idiotów, bo przekrzykiwali się. Ja mogłem czekać, zobacz, naprawdę jak sobie prześledzisz ten materiał, to Wardęga mi się wpierdalał dzisiaj. Ja nie musiałem go przekrzykiwać. Ja czasem mam taki styl, że mogę krzyknąć, jak ktoś pierdoli głupoty, to mi się nie chce go słuchać. To wtedy krzyknę, żeby zaznaczyć, że kurwa, ej, ty, koniec kurwa tego.
Michał, ale to co uważasz, że...
Ale dokończę o walce.
Dokończ, proszę, no.
To wam powiem szczerze, że wtedy jak był ulany, to ja naprawdę chociaż widziałem te 5% szans jego. Mówię, kurwa, taka masa, no może, tym bardziej będę po 6 rundach, wiesz, może mnie trafi.
Że cię znokautuje.
A teraz to co on, kurwa, choćby kopał.
No ale wiecie, też nie szukajmy, nie walczmy z faktami. Jeżeli chodzi o jego poprzednią walkę z Boxdelem, ja ją oglądałem wczoraj na live z widzami. On naprawdę Boxdela mógł mocno poturbować. Już od drugiej rundy Boxdel ledwo zipał. Oszczędzał go w chuj. Więc po ostatniej walce na pewno jest bardzo pewny siebie, jest zbudowany. Mi się wydaje, że mimo tych kopnięć, mimo K1, Kasjusz będzie faworytem walki.
Finalnie i tak, i mnie, i myślę, że tobie zależy na tym, żeby widzowi dać kurwa zajebistą rozrywkę i to jest kurwa w tym najważniejsze.
No ja daję tutaj, a w ringu jestem przekonany, że dam jeszcze lepszą niż tu.
No to powodzenia w takim razie.
Bo dostaniesz tak na pizdę za to wszystko właśnie. Już ci kurwa oszczędzę tych pewnych tematów, ale w ringu za to właśnie będziesz dostawał głównie w pizdę.
Za to będę cię karał. Za te kurwa błędy młodości. Może to były błędy młodości, ale ja nie widzę u ciebie żadnej poprawy, więc tam kurwa w oktagonie postaram ci się kurwa tak wybić to z głowy, żeby już ci kurwa nie przychodziły te głupie pomysły.
Ja pokazuję tylko to, co chcę, żeby ludzie widzieli, nie?
Ta? A ja pokażę wszystkim też to, co chcę, <laughs> żeby widzieli.
Panowie, dostaję informację, że musimy kończyć, jest już 20.
Ja widzę podobnie, pokazuję wam tylko to, co to chcę, żebyście widzieli. Wy się śmiejecie z tego, że ja siedzę w jakiejś suszarni, że się kurwa pranie za mną suszy i tak dalej, i tak dalej. Wynika to z tego, że ja jestem na łączach z psychologiem i psycholog mi powiedział, że muszę stworzyć taką wersję mojego pomieszczenia do pracy, żeby jak najbardziej oddać polski klimat. No bo wiadomo, że w Polsce to raczej mało kto mieszka w czymś większym niż kawalerka, więc musicie czuć się jako jeden jestem jednym z was. W rzeczywistości mieszkam w 145 metrach w jednym z wyższych budynków we Wrocławiu, a to pomieszczenie tutaj faktycznie służy mi tylko do tego, żeby sobie pranie rozwiesić.
Jacy zawodowcy na tobie połamali nogi?
Zawodowcy, ja powiedziałem fajterzy z tamtego klubu. Ja nie wiem, czy oni są zawodowcy, możliwe, a ja nawet ich nie znam z imion.
Okej.
Bo ja się nie skupiam, jak się zmieniają. Ja się nie poznaję z ludźmi tak jak ty właśnie. Piątka, piątka, kurwa, jak masz na imię, gdzie mieszkasz, kurwa.
To moi to też byli ludzie z klubów.
I potem, a potem wszystkich w chuja robisz.
Moi to też byli ludzie z klubów, tak.
Tak? Ale zawodowcy, tak?
No tak, średnio zaawansowani zawodnicy, którzy chodzą na kurwa...
A średnio zaawansowani czy zawodowcy? <laughs> Bo to jest różnica duża, kurwa.
Ale to co, gość, który kurwa idzie na galę zawodową...
Średnio zaawansowany to jesteś ty, kurwa.
No i to byli średnio zaawansowani zawodnicy.
Rozumiesz? To jak tacy goście, to zajebiści. To zajebiści. No i patrząc na niego, jaką jest teraz, kurwa, małą pizdą, pomimo że wagi nie zrobił, no to go szybciutko pierdolnę. Bo wiesz, co on pokopie, ja jestem na to wszystko przygotowany.
Ale ty myślisz, że ty jesteś lepszy kurwa w chuj ode mnie, nie?
No w chuj.
To czemu nie idziemy na małe makówy, kurwa?
W chuj. No chcesz ze sterydów zejść?
O, ja mam pytanie, panowie. To jest...
No.
Ale czy, ja nie wiem, a mieszane na przykład, kurwa.
No kurwa. No ja trenuję boks, ja jestem w tym królem, mam pas króla i w tym się nauczyłem. I w tym kurwa deklasuję was wszystkich. Nie potrzebuję kurwa, dzisiaj na odprawie sędzia kurwa mówi o jakimś ciosie i nie można pedeliady. Kurwa, to jak tam są takie ciosy, to ty się dziwisz, czemu ja nie trenuję MMA? Jak tam są ciosy nazywające się pedeliada, kurwa? <laughs> Chłopie, no to ja już dzisiaj od razu zaznaczyłem,
Kasjo!
Ale to jest...
powiedziałem, że wiem, czemu tego nie trenuję, kurwa.
Ale fronty i kolana, no to kurwa normalne, że w K1 będą, nie?
Czekajcie, bo zaraz nam on spadnie i będzie... Ja mam pytanie, panowie, do was. Kto się obsrał czego? Ty boksu w dużych rękawicach, czy ty K1 w małych rękawicach?
Nie no, ja się dostosowałem po prostu pod te makówy, nie? Duże.
Ja się niczego, ja nawet propozycji takiej nie dostałem od Rafała.
To był żart akurat, dobra.
Ja też.
Zobaczysz, jak ja biję dopiero.
To się w chuj cieszę.
Zobaczysz dobrze.
To się w chuj cieszę.
To wszystko już jutro, słuchajcie. Jeszcze raz przypominam, cała hala jest
Nie wejdziesz mi do głowy, serio.
Ja ci nie potrzebuję wejść do głowy.
wyprzedana. Kupujcie pay-per-view famemma.
Kurwa, tak.
Nie wiem, długość trwania tych face to face to duże rozczarowanie. Tylko tyle mogę powiedzieć. Spodziewałem się czegoś zupełnie innego, ale tak jak mówię, no. Ja w szoku jestem, co tu się wydarzyło. A Kasjusz może wypowiada się w sposób, w jaki się wypowiada, ale przynajmniej się nie pierdoli czasami i potrafi, kurwa, powiedzieć, co myśli i to jest w porządku.
Artur z JKS przesyła 2 zł i 93 grosze. Co Kasjusz pierdoli, skoro miał kamerzysta?
Myślę, że Wardęga będzie wkurwiony na federację, że przerwała tego face to face'a.
CJ przesyła 2 zł i 16 groszy.
Myślę też, że Wardęga będzie wkurwiony na rozparę.
Dobra, dawaj Żukowską u Mazurka, będzie zabawnie.
Dzięki, stary. Jeżeli miałbym zgadywać, jakie będą następne rzeczy w Federacji Fame, to podejrzewam, że Fame i Wardęga mogą się rozstać po tym, co teraz dzisiaj zobaczyliśmy. Widać, że Rozpara zupełnie inaczej widzi pewne fakty niż Wardęga te fakty widzi. Nie wiem, który z nich ma rację, <laughs> nie byłem przy negocjacjach. I to jest taka duża nić nieporozumienia. Wydaje mi się, że, no bo tak to wyglądało trochę ze strony odbiorcy, że Wardęga, wywołując do tablicy włodarzy, był przekonany, że włodarze będą po jego stronie, że to jego narracją pójdą. A nagle się okazuje, że przychodzi włodarz i ma odmienne zdanie w jakiejś kwestii, więc tutaj się buduje ta duża, duża nić nieporozumienia, więc ja bym się nie zdziwił, gdyby nagle się okazało, że drogi Fejmu i Wardęgi znowu się rozchodzą. Swoją drogą, to ja tylko oczywiście spekuluję, nie wiem. Teraz też nowa federacja powstaje, to też jest okienko potencjalnego transferu na przykład. Może nie mam racji, no nie wiem.
Jeden taki w kraju jest. Samiec alfa kipi teść.
Ja pierdolę, to się nazywa największy polski biseks. O kurwa, no to Wojtek się wkurwi.
Gdy go mijasz, chcę go mieć. Gdy go mijasz. Jeden taki w kraju jest. Samiec alfa kipi teść. Gdy go mijasz, chcę go mieć. Gdy go mijasz. Jeden taki w kraju jest! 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 Samiec alfa kipi teść! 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 Gdy go mijasz, chcesz go mieć! Mieć! Mieć. Największy polski biseks, lepszy niż twoja ex! Wojtek Gola, sexy chłopak bez zakola! Styl jak żigolak, zwiał z pokebola! Wojtek Gola, super klata jak spordola! Brałbym go chętnie, po czterech jabolach!
Gola, sexy chłopak bez zakola. Styl jak żigolak, zwiał z pokebola. Wojtek Gola, super krata jak z pornola. Brałbym go chętnie po czterech jabolach. Na backstage'ach puszcza oczko, a teraz nieśmiały. Niby wielki samiec alfa, a się pchał do pały. Niby wielki samiec alfa, a chce od faceta przyjąć ogór za pobraniem, bo go to podnieca. Wojtek Gola, sexy chłopak bez zakola. Styl jak żigolak, zwiał z pokebola.
No dobra, mi wystarczy. <laughs> Ja pierdolę, nie wiem, co mam powiedzieć.
Nick przesyła 2 zł i 31 groszy.
Naprawdę.